Witajcie! Tym razem Mruczek położył się koło butelki Lipton Ice Tea Green, dwóch butów, takich eleganckich, jednego buta zwykłego, zimowego i pudełka po butach. Nie wiem, czy wiecie, ale taka kombinacja świadczy o tym, że Ziemię zaatakuje UFO. Jestem ogólnie wróżbitą z kotów i położenia kotów ze względem innych przedmiotów. I takie ułożenie od pradawnych dziejów właśnie świadczy o tym, że Ziemię zaatakuje UFO. I to nie będzie miłe powitanie. To będzie apokalipsa. Pomarańcz buta świadczy o bardzo, bardzo wysokiej groźności UFO. A czarne buty, że będą miały czarny statek. Lipton Ice Tea Green, no, że UFO. Tak więc sami widzicie, że wszystko wskazuje na to, że UFO przyleci i zniszczy naszą cywilizację. A jest to o wiele gorsze niż apokalipsa zombie. Naprawdę.